Cześć kochani, jak się macie po weekendzie? Mam nadzieję, że dobrze i cieszę się, że jesteście. Dziś zapraszam Was na kolejny przegląd do Action. Przyjrzymy się, co nowego trafiło już na półki i zobaczcie mnóstwo nowych dekoracji, też już takich na jesień. Zerkniemy na nowości do kuchni i rzeczy, które przydadzą Wam się na co dzień. Odwiedzimy też dział kosmetyczny, bo oprócz nowych akcesoriów znajdziecie już też zestawy kosmetyków. Będzie też coś dla zwierząt i do ćwiczeń. Pokażę Wam też już kolejne nowości z działu świątecznego, bo w tym roku kolekcja naprawdę nie zawiodła i oprócz cudnych słoików są też urocze kadzidełka i stylowe obrusy. Na koniec jeszcze odwiedzimy dział kreatywny. Będzie bardzo różnorodnie, więc gorąco Was zapraszam. Przegląd zaczniemy od nowych dekoracji, bo tu naprawdę sporo nam się zadziało. Przede wszystkim uwagę zwracają od razu te jabłka. Jest to wyrób ceramiczny i zobaczcie, mają też bardzo ciekawą strukturę, w której nieregularnie odbija się otoczenie. Daje to niesamowity efekt. Do wyboru są w kolorze złotym albo srebrnym. Są już dostępne za 14 zł. W ostatnich dniach kolekcję jesienną zasiliła ta miska. Jest wykonana z plecionego papieru. Będzie też na pewno świetną podstawą dla innych dekoracji. Ma 30 cm średnicy, no i też taki niebanalny ten kształt. Do wyboru mamy trzy typowo jesienne kolory. Jest bordowy, zielony i brązowy. Kupicie je za 19 zł. Z kolei już na świecznikach pojawiła się ta nowa propozycja. Są to okrągłe modele w kształcie takich domków. Nadadzą się nie tylko na podgrzewacze, ale też spokojnie zmieścicie w nich duże świece. Świeczniki są wykonane z porcelany i do wyboru mamy je w takich spokojnych, neutralnych kolorach w bieli i w beżu. Są też różne kształty. Zapłaćcie za nie 14 zł. Zerknijcie też na te wazony. Mają ciekawy i nowoczesny wygląd. Idealne, słuchajcie, na przykład na kwiatek czy gałązkę. Będą też efektownie, myślę, wyglądać solo. Do wyboru są beżowe albo czarne i dostępne są też w kilku kształtach. Kupicie je za 25 zł. A już kolejną nowość szukajcie obok świec na kadzidełkach. Pojawił się tam bardzo ciekawy zestaw upominkowy. W środku znajdziecie 6 różnych zapachów wraz z taką stylową podstawką pod kadzidełka. Mamy tu zapach różany, jaśminowy, malinowy, bursztynowy i dwa waniliowe. Zestaw na pewno będzie ciekawym pomysłem na prezent albo dla Was samych. Są już dostępne za 26 zł. Zerknijmy jeszcze na nowość w dziale z poduszkami i pojawiły się tu niezwykle stylowe poszewki. Mają modne wzory, zobaczcie, takim jakby efektem 3D. Są aksamitne, bardzo miłe w dotyku. Ich wymiar to 45 na 45 cm. Znajdziecie je w dwóch odcieniach beżowego oraz w dwóch wzorach. I to chyba jedne z droższych poszewek, jakie widziałam do tej pory w Action, ale za ten efekt naprawdę warto. Za sztukę zapłacicie 17 zł.
A to już zasłony, kupicie je jedynie w kolorze beżowym, tak dokładnie wyglądają. Słuchajcie, no proste, klasyczne, o wymiarze 140 na 260 cm, są zaciemniające i zawieście je na pierścieniach. Myślę, że to będzie idealna opcja dla osób, które właśnie lubią taki minimalizm, no i modne teraz beże. W środku jest jedna sztuka, która kosztuje 57 zł. Pojawiły się też nowe lustra, takie no zupełnie inne, bo na tacy z drewna akacjowego możecie tam spokojnie położyć jakąś biżuterię, kosmetyki czy akcesoria do włosów, a samo lustro nabiera, słuchajcie, przez tą tackę no też taką funkcję dekoracyjną. Do wyboru mamy dwa kształty, no i super sprawa na toaletkę, komodę czy nawet do przedpokoju jako dekoracja. Ich cena to 15 zł. Przechodzimy teraz na dział kuchenny, a tam szukajcie już tych brytwan. Nie wiem, czy pamiętacie, ale już z tej serii diamentowej właśnie mieliśmy formę do ciasta, więc dla przypomnienia naczynia te wykonane są w 100% ze stali węglowej i posiadają dwuwarstwową nieprzywierającą powłokę. Do wyboru są dwa kolory, jest szary i też granatowy, no kolor, który rzadko spotyka się w tego typu naczyniach, nie? Więc dla niektórych może to być nie lada gratka. Kupicie je za 19 zł. Są też w Action nowe pojemniki do przechowywania żywności. W środku znajdziecie 3 sztuki w różnym rozmiarze. Możecie je myć w zmywarce albo też mrozić w nich i dzięki temu, że mają silikonowe pokrywki, mają być też bardzo szczelne. Do wyboru są w kilku kolorach i są już dostępne za 13 zł. Chciałabym Wam jeszcze pokazać, że pojawił się też nowy model stopera do drzwi. Jest wykonany z marmuru, więc no dla fanów tej skały będzie to ciekawa perełka. Mamy tu czarne dekoracyjne obręcze, no i wiadomo, jak to marmur, w każdym stoperze wygląda troszeczkę inaczej, więc możecie znaleźć i jasne, i ciemne wersje. Kupicie je za 18 zł. Zerknijmy jeszcze na dział kosmetyczny i tu znajdziecie już te zestawy wałków do włosów. Są 3 rozmiary w środku, do wyboru w 3 różnych kolorach. Także jeśli chcecie zadbać o swój skręt i też loki, to zapłaćcie za nie 9 zł. Natomiast już z biżuterii dostępne są te zestawy kolczyków. W środku są dwie pary i są to kolczyki wykonane ze stali nierdzewnej, dodatkowo jeszcze pozłacane. No i wiadomo, jest to świetna wiadomość, bo nie musimy się martwić o takie brzydkie przebarwienia. Są też wodoodporne i naprawdę, słuchajcie, wyglądają, jakby były złote. Do wyboru mamy mnóstwo wariantów i za opakowanie zapłacimy 12 zł i 50 groszy. Kolejna nowość w tym dziale to ten zestaw upominkowy z kosmetykami. W środku znajdziecie m.in. sól do kąpieli, emulsję do ciała, kule musujące i jeszcze żel do kąpieli. I to jeszcze, słuchajcie, wszystko stoi na takim metalowym koszyku, który na pewno przyda się jeszcze długo, długo po zużyciu tych produktów. Kupicie je za 35 zł.
Zerknijcie jeszcze na ozdoby do włosów dla dziewczynek, a ja tylko zaproszę Was do naszej grupy na Facebooku. Podsyłamy tam sobie zdjęcia naszych zakupów z Action, polecamy albo odradzamy, kiedy trzeba. I na przykład Ewa ostatnio poleciła nam jesienne dekoracje z Action. Kupiła, zobaczcie, tu grzybek i taki LEDowy domek. Natomiast średnio poleca ten dyfuzor z patyczkami. Właściwie faktycznie trudno teraz o dobre pachnące dyfuzory. A już Kasia kupiła do pokoju dzieci paczkę liści, no i powiesiła je na lampie. Napisała, że dały dzieciom mnóstwo radości. I jeszcze Edyta poleciła nam ten laminator, który jest aktualnie teraz w promocji. Stwierdziła, że jest prosty w obsłudze, ale daje taki mały minus za bardzo krótki kabel zasilający. Więc kochani, zerknijcie koniecznie na tę grupę i inspirujcie się zwłaszcza już powoli tymi jesiennymi dekoracjami. To jest dokładnie ta grupa, a link do niej znajdziecie w pierwszym komentarzu pod filmem oraz w opisie filmu. Przed chwilą widzieliście zabawki dla psów w takiej no halloweenowej wersji, a tu już uwaga, urodzinowej. Są takie dwie zabawki w postaci tortu albo prezentu. Ich cena to 13 zł. Z nowości sportowych jest ta ciekawa perełka. To jest obręcz do wykonywania ćwiczeń pilates. Posiada dwa uchwyty i taki element oporowy. No i dzięki temu rozwiązaniu, słuchajcie, wzmocnicie swój kręgosłup, też nogi czy ramiona. Na dodatek też nie zajmie dużo miejsca, a przeniesiecie swój trening na taki wyższy poziom. Dostępne są w kolorze zielonym i różowym. Kupicie je za 18 zł. Przenosimy się teraz na kolekcję zimową, gdzie chciałabym Wam pokazać kolejne już nowości. Świeżutką perełką są na przykład tutaj słoiki na zapasy. Pamiętam, że były one w tamtym roku, ale w takiej dużo większej wersji. Może ta akurat będzie Wam bardziej odpowiadać. W tych słoikach no nie tylko możecie przechowywać pierniczki czy coś słodkiego, ale też świetnie zagrają Wam dekoracyjnie w kuchni czy na stole w salonie. Do wyboru są trzy naprawdę urocze warianty. Zapłaćcie za nie 15 zł. Pojawiły się też świąteczne wersje kadzidełek. Wyglądają one przepięknie, zobaczcie. Zestaw zawiera podstawkę pod kadzidełka, domek świąteczny, pensetę i 30 kadzidełek stożkowych. Mamy 15 stożków o zapachu drzewa sandałowego i 15 o zapachu cynamonu. Do wyboru jest kilka wariantów, więc no jeśli jesteście naprawdę fanami kadzidełek, to taka wersja na pewno przypadnie Wam do gustu. Kupicie je już za 25 zł. A swoje stoły w czasie świąt możecie ozdobić taką efektowną tkaniną. Jest aksamitna, naprawdę pięknie się mieni i świetnie też doda koloru waszym stołom. Jej wymiar to 28 na 150 cm i do wyboru mamy wersję brązową, białą, która będzie na pewno używana przez cały rok. Jest także cudna na święta bordowa i głęboka butelkowa zieleń. Zapłaćcie za nie zaledwie 8 zł. I słuchajcie, ja lubię Action za takie proste, ale też i tanie dekoracyjne rozwiązania.
Na stół możecie też kupić te obrusy. One są wykonane z bawełny i poliestru, a ich wymiar to 140 na 240 cm. I do wyboru mamy wzór z takim klasycznym wzorem w kratkę albo już taką spokojniejszą wersję. Bardzo ładnie się prezentują i są już dostępne za 45 zł. Wasze stoły możecie też ozdobić tymi bieżnikami. Mają efektowny, taki połyskujący srebrny haft, a ich wymiar to 40 na 140 cm. Tak dokładnie się prezentują i do wyboru są w kolorze białym, bordowym i zielonym. Kosztują 14 zł. Następnie mamy jeszcze te obrusy w takim fajnym zimowym klimacie. Mają 140 na 240 cm i są to ceraty, czyli wiecie, no posiadają wodoodporną warstwę. Oprócz tego łatwo się je też oczywiście czyści. Mamy tu naprawdę mnóstwo wzorów do wyboru, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Za sztukę zapłacicie 16 zł. I kochani, będzie mi naprawdę bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie mój kanał, a dzięki zaznaczeniu jeszcze tego dzwoneczka będziecie powiadamiani o nowych przeglądach na kanale, no i nic Wam nie umknie z tych nowości. Będziecie też wiedzieć przy okazji, jakie są aktualne promocje. I jeszcze raz zapraszam Was na grupę na Facebooku, bo w zeszłym roku naprawdę wysłaliście mnóstwo inspiracji, jak wyglądały Wasze jesienne i świąteczne wnętrza, więc naprawdę warto. I przechodzimy już na dział kreatywny, a tam znajdziecie już te płótna, które możecie pomalować. W zestawie znajdziecie jeszcze 6 markerów i do wyboru mamy też różne kształty tych płócien, więc na kreatywne spędzenie czasu będą jak znalazł. Za sztukę zapłacicie 9 zł. A dla fanów wszelkiego sklejania, a przede wszystkim produktów z drewna, mamy tu bardzo ciekawe zestawy z drewnianymi kwiatami. Musicie je poukładać z takich puzelków i do wyboru też mamy kilka wariantów tych kwiatów. Na pewno mile spędzicie czas je dopasowywując. Zapłaćcie za nie 9 zł. A już w dziale z akcesoriami dla dzieci znajdziecie takie przypinki do ubrań. W środku jest 5 sztuk i do wyboru też mamy kilka wariantów, także do plecaka czy nawet do ubrań. Za opakowanie zapłacicie 6 zł. I dla młodych dam możecie jeszcze kupić takie słomiane torebki. Za sztukę zapłacicie 10 zł. I obok jeszcze są takie torebki z motywem zwierząt. Ja uwielbiam patrzeć, co takie maluchy mają w tych torebkach, bo zawsze mnie rozczula, że na przykład są tam tylko chusteczki i cena to 9 zł. Następnie jeszcze znajdziecie tu podgrzewacze do rąk. Po kliknięciu metalowej blaszki w środku następuje krystalizacja roztworu, więc wydziela się ciepło, a jak ostygnie, po prostu wkładacie je do gorącej wody, aż kryształy się rozpuszczą. Kosztują 4 zł. I ostatnie to już nauszniki po 9 zł. I kochani, tym dziecięcym akcentem kończymy dzisiejszy przegląd. Bardzo Wam dziękuję, że byliście i już dziś zapraszam Was na przegląd w środę, bo wtedy właśnie zaczynają się nowe promocje w Action. Trzymajcie się cieplutko, pa!